Miałem nadzieję, że coś powiesz.
Stara baba.
No Jezu, no nie możesz na wszystkich filmach mówić, że jestem starą babą.
No ale jest.
Ale wszyscy widzą, że nie jestem. Spróbuję dogonić Dorotę, która ucieka i dzisiaj jest nie w humorze. Mówi, że jestem
Stara baba, stara baba.
lepiej tu. A ja chcę tylko zrobić testy sprzętu. Poproszę. Tam gdzieś jest. Tam gdzieś jest Dorota. Ale chyba nie chciałbym takim ciężkim aparatem robić vlogów, wiesz?
Mhm.
O Jezu, kurwa. Jak oni to robią? Dobra, słuchajcie, żarty, żarty żartami, ale dzisiaj czytałem newsa o tym, że wideomarketing jest numer jeden narzędziem w komunikacji firm, komunikacji też małych brandów, takich jak nasz, więc postanowiliśmy trochę więcej nagrywać różnych pierdół, ale czy z tych pierdół czasami między wierszami wyjdzie coś ciekawego. Dorota, o czym chcesz nagrać pierwszy film na YouTube?
O tobie?
O starej babie. No.
Mhm.
Nie wiem, czy wiecie, ile mam przydomek stara baba.
Mhm.
Co znalazłaś? Chyba wiosna idzie. No, zostaw Kiciusia.
Tak, nagrywam, ale przecież nagrywam.
Ale tam. No dobra, okej, niech będzie. Ale ten ciebie nie widać, wiesz? Ja bym chciał, żeby ciebie było widać.
No ale to widać tutaj w drugą stronę. No, co tam jest tutaj? Nie, tam.
Ale ja chcę, żebyś ty była tutaj. No dobrze, to koncepcja jest taka, że po założeniu kanału w 2019 roku na YouTubie wrzuciliśmy tam kilka takich sobie różnych filmików. Nie wykorzystywaliśmy kanału do tego, do czego powinniśmy, czyli nie dzieliliśmy się żadną wiedzą absolutnie, a może powinniśmy zacząć. A nawet nie tyle może, co na pewno i nie powinniśmy, ale chcielibyśmy. Więc tak, więc zacznijmy sobie robić kanał na YouTubie, ale powiem szczerze, że nie wiem jak często, więc nie ma żadnych obietnic, a po drugie nie wiem jaki content jeszcze będziemy tworzyć.
Pytaliście nas o jakieś testy, może będą jakieś testy, może jakieś recenzje.
Może nie.
Na pierwszy ogień pewnie pójdzie jakiś teścik jakichś statywów, może nowe światła od Nanlite, bo mamy nowe światła, a może będziemy...
A zwłaszcza jedno takie, do którego się napaliłeś jak wściekły.
Tak, a może <clears throat> będziemy mówić trochę o tym, co nas inspiruje, a może będziemy mówić o naszym workflow, o naszym postprocesie, o naszym procesie twórczym
A może zrobimy warsztaty w końcu?
związanym z fotografią ślubną, a może zrobimy warsztaty, a w ogóle to nie wiem, czy to umieszczę, bo ręka mi się trzęsie strasznie i mam ciężką kamerę, znaczy aparat, bo nagrywam to GFX-em setką, z Tokiną taką starą, ciężką i to jest strasznie ciężki zestaw. Cut, cut. I to się nazywa flara. Uwierzysz, że jestem fanem flary teraz? Naprawdę. To jest stara baba.
Ach, to jest Michał z jego niekończącym się gadaniem o sprzęcie.
No, dobrze. Pójdziemy z tym na stoiskach dzisiaj. Pa.